Siemaneczko klockowe świry, z tej strony Pan Szczupak, a to jest mój klockowy vlogasek. I dziś zajmiemy się testem tych powróconych do łaski wyrzutni pocisków zakończonych taką gumą i przyjrzymy się, czy wciąż mają to coś w sobie, jak daleko potrafią wystrzelić, czy starsze pociski są kompatybilne z nimi oraz wiele innych ciekawych testów akcji. Tak więc jeszcze tylko łyczek kawusi i możemy zaczynać. Tak więc zanim zajmiemy się samym tym dziełem, przyjrzyjmy się pociskowi, który został nieco zmieniony, gdyż wyglądał mniej więcej tak na samym początku swojego istnienia i był on osobnym elementem już takim samoistnym, który pojawiał się na początku 2000 roku wraz z takimi seriami jak chociażby Technik, a później nawet i myślę, że pojawił się w jednym z boksoraków w Lego Bionicle generacji pierwszej. Ale czym byłby ten pocisk bez samego tego działa, które jest bardzo ciekawie, ale też i prosto sprężynowo zrobione. Mamy tutaj wyrzutnię, dzięki któremu zwolnimy naładowany pocisk i potrafi on wystrzelić bardzo mocno i bardzo daleko. A jak daleko? Przekonajmy się już za moment. Więc siemanko, witam Was na mojej podłodze. Nie przedłużając, sprawdźmy, jak daleko pofrunie nasz wystrzelony pocisk. No i myślę, że już możemy sprawdzać. I z tego, co widzę na pomiarce, jest to 200 cm, czyli mamy tutaj naprawdę ogromny zasięg, około 2, a może nawet i ponad 2 metrów. Tak więc, jak już widzieliśmy, zasięg tego niewielkiego cudeńka jest naprawdę dosyć spory. Ale co z kompatybilnością z starymi strzałkami? Czy może zmieniły się one jakkolwiek, czy może wciąż pasują idealnie? Tak więc, proszę Państwa, mamy wynik pozytywny, wszystko bardzo ładnie się trzyma, no i możemy strzelić, bardzo ładnie wszystko wylatuje. A i myślę, że te starsze pociski mimo wszystko były nieco lepsze ze względu Na owalny kształt tej gumki, a nie jak tutaj mamy, jest on nieco pościnany, jednak wciąż jest to bardzo dobra, solidna guma i lepiej uważać, w kogo lub w co strzelamy. Pamiętajcie, koty też stworzenia, a nawet i w wierzeniach egipskich stworzenia boskie. A teraz posprawdzajmy, jak te cudeńka działają w rzeczywistości. Tak więc wystarczy wycelować, tak aby nieźle zniszczyć całą tą konstrukcję, więc moc jest silna w tym urządzeniu. Klocki klockami, one zostały tak zbudowane, żeby to mogło zadziałać. Ale czy to małe cudeńko będzie w stanie przewrócić taką oto niewielką wieżyczkę zrobioną z papierowych kubków? Przekonajmy się. No moim zdaniem to jest naprawdę mocne uderzenie i zobaczcie sami, jak te papierowe kubki reagują na zderzenie właśnie z tym pociskiem. No po prostu wow. Tak więc kończąc ten krótki test, ten jakże dosyć nietypowy klockowy vlogasek, jestem jak najbardziej na tak co do tych elementów, co do tych wyrzutni, gdyż są one naprawdę przecudowne. Moc, z jaką strzelają, jest po prostu niesamowita i chyba nic w całej historii klocków LEGO tak mocno jeszcze nie strzelało oraz na tak długie dystanse. Tak więc moim zdaniem są to świetne elementy, a taki zestawik z Endorem lub z Hoth jest naprawdę ciekawą gratką na zdobycie nie jednego, a dwóch takich wyrzutni. Tak więc jeżeli ktoś jeszcze nie widział recenzji zestawu Bitwa o Endor, zapraszam, jest co obejrzeć, a tymczasem ja Was żegnam i trzymajcie się, na razie.